I co masz ciekawego?
Powiem, że nie wiem. Wzięłam, na razie patrzę, że okładka, która jest ciekawa, a tak to akurat tego nie znam, ale... O, Jackie Collins, wiesz co to jest?
Tak, bierz sobie to.
<laughs>
Ile kosztuje?
szesnaście złotych.
No, taka gruba książka za szesnaście złotych to chyba dobra cena.
Mhm. Poradnik pani Flory to mam. Najlepszy prezent mam. A miałam jeszcze właśnie, jest trylogia Krawczyk. To nawet opowiadałam, bo, bo to kupiłam na Boże Narodzenie i tą książkę nawet opowiadałam. To jest bardzo dobre i teraz widzisz dwadzieścia trzy, a ja chyba z pięćdziesiąt płaciłam.
dwadzieścia trzy złote. No zapewne jedną.
Nie, bo to jest komplet, bo to jest taki właśnie też był zestaw, ale jest też, pań, muszę Krawczyk zobaczyć, bo jest inny zestaw y, y, Krawczyk, trzy powieści.
Aha. No to masz, szukaj.
Ja mam jedną, ale właśnie,
Zobacz, ile tu jest tych.
a właśnie. O, i to będzie dobre uczynki.
Dobre uczynki.
Nie, jest taka trylogia, ale tutaj nie widzę. Już jest ktoś inny. Dobrze, zobaczymy, co to jest. Czy umiecie ręki, to niekoniecznie. Muszę sobie tamte przypomnieć, bo nawet nie przypuszczałam, że, że tak duży wybór będzie.
Jackie Collins bierzesz?
Jackie Collins wezmę, bo to jest siostra tej autor, aktorki słynnej i ona pisze powieści i nigdy jej nie czytałam.
Aha.
Także <laughs> to na pewno wezmę, zobaczę, jak pisze Jackie Collins.
Aha. Super.
Bo tam aktorka się nazywa Jean Collins.
Aha. Mi się wydawało, że Jackie się nazywała.
Nie, nie, Jackie jest siostra.
Pisarką, a Jean jest aktorką.
Y, y, tak, a jeszcze brata mieli i też był aktorem.
Aha. O proszę.
Także cała taka rodzina.
Co za utalentowana rodzinka.
Wzięłabym gościa coś za kilkanaście złotych.
Ona lubi polskie autorki, a później sobie od niej przeczytam.
Jeszcze potem sprzedasz tą książkę i zarobisz złotówkę.
Nie, jeszcze przeczyta Hanka i Ilona.
No i tak. To się nazywa ekonomiczne czytanie.
A zobaczymy, czy mamy coś tych autorów takich znanych, czyli na przykład u Żulczyka, czy coś znajdziemy.
Na pewno.
No właśnie, tylko gdzie?
Mówisz, że Chmielewskiej masz dużo?
Tak, bo ja swego czasu się zaczytywałam Chmielewską.
No.
Słuchaj, zadzwonię do Gośki, ją spytam, ona bo czytała.
To będzie sześćdziesiąt siedem złotych razem.
Właśnie wyszłam ze sklepu z księgarni na Chmielnej dwadzieścia. Bardzo duża ilość dobrych książek w bardzo przystępnych cenach.